A w dzisiejszym odcinku wybierzemy się w podróż do Kwidzyna, by pozwiedzać i wyciągnąć z garażu auto, które stało się już całkiem wartościowym youngtimerem. Przetestujemy dziś Opla Kadetta E i odpowiemy sobie na pytanie, czy w ogóle warto bawić się w klasyki. Także po naładowaniu i wsadzeniu akumulatora samochód ładnie odpalił, pojechaliśmy na przegląd i auto było już gotowe do testu.
Ej, bo każdy chyba też wpadł na pomysł, że może fajnie by było mieć jakiegoś klasyka. No ale po co wydawać dużo kasy na klasyka? Można sobie po prostu kupić Kadeta. Przecież to jest auto, które po prostu wymarło. Tego już praktycznie nie spotykamy na drodze. Przez co jest w tym momencie bardzo wartościowym klasykiem, który jest w miarę tani w utrzymaniu, no i przykuwa uwagę na zlotach. Także powiedzmy coś o nim więcej.
Na początku warto wspomnieć, co to w ogóle za auto. Ogólnie Kadett to taki poprzednik Astry, czyli proste auto dla ludu do przemieszczania się z punktu A do punktu B. Pierwsza generacja Kadetta była produkowana jeszcze przed wojną, bo w 1936 roku Opel zaprezentował pierwszą generację i wtedy nazywanie modeli samochodów po stopniach wojskowych było, no wiecie, jakby modne. W każdym razie, w 1962 roku Opel zaprezentował drugą generację i według mnie te auta wyglądały po prostu przeuroczo. Potem od 1973 roku był Kadett C i tutaj dopiero styliści dali popis. Konkretny materiał na klasyka i według mnie to jest najładniejsza generacja tego modelu. Potem w 1979 roku do produkcji wszedł Kadett D, który jest typowym kanciakiem i nie jest tak ciekawy jak jego poprzednik, ale w 1984 Opel zrobił to. No i
Jest paskudnie brzydki. Jest... Nawet brak mi słów, żeby opisać, jak jest brzydki. On był już brzydki, jak wychodził w ogóle z fabryki. Mimo że był nawet wtedy całkiem nowoczesny. Ale przez to, że jest tak brzydki, kurde, on teraz jest po prostu ciekawy. To jest Kadett i to jeszcze w wersji przedliftowej. To jest egzemplarz z 86 roku. Poznajemy to po tym grillu, który w ogóle jest z plastiku. Wielka czarna masa czarnego plastiku. Nie wygląda to za ciekawie. Mamy też bardzo proste lampy, ale zobaczcie, jaki śmieszny zabieg. Tutaj, no tak, no trochę są takie ścięte. Nie są prostokątne. Wow! <laughs> Opel Design. Jak widzicie, ten samochód jest w wersji coupé, jest w wersji sportowej. Tutaj, jak widać, mamy też wloty powietrza, nie wiadomo dokąd. Tak naprawdę to żaden wlot nie jest, to jest po prostu czarny plastik. Generalnie auto z tyłu jest bardzo proste, ale ma kilka takich fajnych zabiegów. Na przykład zobaczcie, ta linia tutaj tych osłon Idzie nam równo z błotnikiem, przez co jakby on nie jest taki pełny w pełnym półokręgu, tylko jest ścięty. Opel Design. Tył jest taki trochę śmieszny, bo jak widać ta szyba i w ogóle linia boczna jest dość mocno opadająca, ale tutaj mamy taki nagle uskok. Mamy tutaj bardzo dużą klapę bagażnika, która zajmuje nam większość tyłu. W centralnej części mamy tablicę rejestracyjną, w tym wypadku czarna. Co więcej, na tym aucie jest zamontowana od 89 roku. Obok mamy lampy, które są niemalże prostokątne, ale też z takim delikatnym ścięciem Opel Design. No i poniżej mamy duży, czarny, plastikowy zderzak, a tutaj mamy rurę wydechową, która tak fajnie wystaje, nadaje takiego vintage'owego vibe'u. I to w sumie całkiem fajnie wygląda, aczkolwiek nie można powiedzieć, że to auto z tyłu jest jakieś, kurczę, szczególnie specjalne.
Ale czemu kadety wymarły? Wiadomo, jak to auta użytkowe, gdy naprawa przestała być opłacalna i przewyższała wartość samochodu, to lądowały na złomie. No i blacha była tragiczna. Ople rdzewiały bardzo mocno i był to czynnik, który przyczynił się do ich wyginięcia. Obecnie zostały albo zadbane egzemplarze, albo te zgnite. I pojawia się pytanie, czy warto je ratować?
Ten samochód jest w bardzo luksusowej wersji, bo ma szyberdach, jednakże po niemalże 40 latach no trochę przecieka, więc jak skręcamy samochodem w lewo, no to nasz pasażer dostaje wiadro wody na głowę, jeśli pada deszcz, a jeśli skręcamy w prawo, to my obrywamy. No, w tym miejscu jeszcze powinna znajdować się antena, ale została urwana. Ten samochód to nie jest zwykły Opel Kadett. To jest wersja Racing. Oznacza to, że jest sportowy. OPC.
Tak serio to nie było czegoś takiego jak wersja Racing tego auta. To jest tylko naklejka. Ale za to istniała wersja GSI, która była usportowioną wersją Kadeta i to właśnie ona wygląda najciekawiej i jest najlepszym materiałem na klasyka. Prócz tego był hatchback 3 i 5-drzwiowy, sedan, no i kombi, które występowało w wersji 3-drzwiowej. Ogólnie to generacja E jest zdecydowanie najbrzydszym kadetem i to nieważne w jakiej budzie. Wygląd to 2 na 10. Ale żeby nie było, teraz jego brzydota stała się jego atutem i wyróżnikiem.
W ogóle spójrzcie na ten kluczyk. To jest kluczyk do auta. A ten oto to nie jest do skrzynki na listy, to jest do wlewu paliwa. W każdym razie, żeby się do niego dostać, mamy oczywiście absolutny brak centralnego zamka. W sumie nie wiem, po co wkładam ten kluczyk, skoro jest otwarty. Oczywiście drzwi zamykają się same. No cóż, jestem Adam i wsiadam. Na pewno fajną sprawą jest widoczność w tym samochodzie, bo jak spojrzymy do przodu, w lewo, w prawo i do tyłu, to widzimy praktycznie wszystko. Także co można powiedzieć o wnętrzu tego samochodu?
No, jest brzydkie, ale ma swoje smaczki. Przede wszystkim ta kierownica dwuramienna jest bardzo fajna, vintage'owa. Zegary, które mamy za sobą, mają taką śmieszną, taką wstawkę z takiej siatki jakby i wygląda to naprawdę całkiem fajnie. Oczywiście mamy tylko prędkościomierz, bo obrotomierz to była chyba opcja. Ale no oprócz tego, oprócz prędkościomierza mamy jeszcze wskaźnik temperatury cieczy chłodzącej i wskaźnik poziomu paliwa, który w tym egzemplarzu akurat nie działa. Konsola centralna to jest taki jeden monolit, w ogóle odstaje tutaj od drzwi, jest totalnie niewspółczesny. W każdym razie tutaj mamy taką, taką dużą półkę, na której oczywiście mamy pieska z dyndającą głową. A poniżej kratki nawiewu, mamy zegarek, który nie działa, mamy radio, które nie działa, mamy też sterowanie temperaturą, które też nie działa, bo zawsze z dołu nam leci ciepłe powietrze, a z góry leci nam zimne. W każdym razie tutaj dostosowujemy siłę nawiewu. Tymi suwakami przesuwamy sobie, czy chcemy mieć ciepło albo zimno, ale tutaj to oczywiście nie działa. Tu jest też bardzo fajna popielniczka. No ale jakby co jest też w tym samochodzie fajne i co jest jego wyróżnikiem? To jest Kadett, który ma skrzynię automatyczną. Serio, mało było takich egzemplarzy. Materiały, z których zrobiona jest deska w tej części, nie są jakieś tragiczne, ale są twarde. Ale tutaj wszystko się trzęsie. Jest niespasowane. W ogóle są duże odstępy. Żeby otworzyć szyberdach, wyciągamy tą rączkę i kręcimy sobie, kręcimy, kręcimy i szyberdach nam się uchyla. Climatization. AC86. W każdym razie pozycja za kierownicą wcale nie jest taka tragiczna. Mamy nawet trochę miejsca. Siedzenia nie są jakieś strasznie wygodne. Co więcej, serio, takim kadetem spokojnie można pojechać sobie w jakąś trasę. Jednakże powyżej 100 na godzinę on jest strasznie niepewny, ale do tego przejdziemy za chwilę. W ogóle spójrzcie sobie na te drzwi. One są super cieniutkie i wykończone, kurde, biblioteką szkolną. Ta klamka jest w ogóle taka dziwna, mała. Tutaj widać to bardzo <laughs> mocno zużycie, no ale no wiadomo, to jest prawie 40-letni samochód, więc no dobra, ma prawo. Ale w każdym razie nie mamy tutaj w ogóle żadnej kieszeni. Unpractical. Zobaczmy, jak wygląda miejsce z tyłu. No cóż, szału nie ma. Miejsca jest raczej mało, tak na dwie osoby z tyłu, no ale wiem, że w latach 80. i 90. to całe rodziny tym jeździły na wakacje i jakoś się mieściły, więc no cóż, nie można narzekać. Jednakże kanapa z tyłu nie jest jakaś super wygodna, nie ma w ogóle zagłówków, no i no, na dzisiejsze standardy, no mocny vintage.
No dobra, oczywiście wiadomo, że mamy do czynienia ze starym autem i wiele można mu wybaczyć, ale środek nie jest jakiś ciekawy. Chociażby taki Golf 2 według mnie miał dużo ładniejsze wnętrze. Jednakże w porównaniu do samochodów, które były w tym czasie dostępne w Polsce, to wnętrze Kadeta było prima sort lux petarda. Ale oceńmy je przez pryzmat tego, czy w XXI wieku będzie przyjemne dla właściciela. I tak i nie. Dużo zależy od egzemplarza, jaki mamy. Na przykład w Poliftach były masakrycznie brzydkie kierownice, ale mogliśmy też mieć Kadeta z digitalami. Niby drobnostka, a diametralnie zmienia odbiór auta. Ale z drugiej strony plastiki trzeszczą i mamy wrażenie, że trzyma się na słowo honoru. Ale to może być też specyfika egzemplarza, który mógłby być w lepszej kondycji. Ale jako że taki mamy dostępny do testów, w kategorii wnętrze daję 4 na 10. No i też, żeby nie było, że ja się tego auta tylko czepiam. Jak kadety były sprzedawane, to nie było mnie na świecie i patrzę na nie z innej perspektywy niż ludzie, którzy takie auta używali na co dzień.
Żeby otworzyć bagażnik, musimy wsadzić kluczyk. I dosyć ciężko się nam otwiera, no ale po jego otworzeniu okazuje się, że spadła nam półka. A tak ogólnie, to tu jest całkiem sporo miejsca. I tutaj są takie wystające pręty, które idą sobie tutaj, o, żeby ten bagażnik zamknąć. No i tak, kurde, można się jebnąć w łeb. I takim oto sposobem otwieramy maskę w tym samochodzie. A po jej otworzeniu ukazuje nam się silnik 1.3 benzyna, 60 koni. Na gaźniku, na Pierburgu. W tym egzemplarzu ten silnik jest naprawdę w bardzo fajnej kondycji.
Das Auto. <laughs>
W każdym razie, żeby odpalić takie auto, to nie jest takie proste. Wkładamy sobie kluczyk do stacyjki, przekręcamy sobie, włącza nam się zapłon, no i fajnie, niby wszystko normalnie, ale mamy tutaj ręczne ssanie, więc żeby auto odpalić, musimy trochę je zaciągnąć, żeby silnik się rozgrzał. No teraz akurat jest rozgrzany, więc nie musimy go tak włączać, ale na zimnym fajnie jak on sobie pochodzi chwilę, bo inaczej no, działa tak no, nie najlepiej. No i dobra, w takim razie zabieramy naszego kadecika na małą przejażdżkę. Włączamy sobie światełka i wjeżdżamy sobie pod tą górę. I po mojej lewej stronie widzimy Gdaniskok w Zamku Kwidzyńskim, który jest po prostu dojściem do kibla, tylko że średniowiecznym. Co więcej, jest to najdłuższa taka forma, że tak powiem, dojścia do wieży ustępowej na świecie. Więc naprawdę polecam zajechać i w ogóle polecam zobaczyć sobie Kwidzyn, bo to jest bardzo fajne, urokliwe miasteczko z historią.
Yo, jeśli chodzi o jazdę kadetem, w teorii on cały czas jest taki no w miarę normalny, bo możemy nim całkiem normalnie się przemieszczać, ale jako daily kwestia bezpieczeństwa jest najbardziej przerażająca w tym samochodzie. Natomiast druga kwestia to jest prowadzenie. Kierownica i w ogóle układ kierowniczy ma potężne luzy. Ten samochód jest strasznie pływający. Do tych 100 na godzinę on jest naprawdę w miarę cichy, w miarę cywilizowany i w miarę przyjemny w odbiorze. Ta skrzynia biegów jest zamulona i to strasznie. To auto po prostu dostarcza fanu, bo jest takim, no, jest po prostu nie dzisiejszy. To jest jakby pierwowzór samochodu. Mamy tylko to, czego naprawdę potrzebujemy. Mamy silnik, mamy koła, mamy jakieś zawieszenie, które w sumie naprawdę fajnie zbiera nierówności i nadaje się do tego, żeby gdzieś jeździć sobie po polnych drogach. A, no i jeszcze jest jedna kwestia. Trzeba się przyzwyczaić w ogóle do tego, w jaki sposób tutaj operuje się pedałami. Gaz chodzi bardzo ciężko. Hamulec jest w ogóle jakiś totalnie dziwny. To auto prawie nie hamuje. Znaczy nie no, hamuje, no ale wiadomo, słabo. Więc musimy po prostu zachować ostrożność, jeżdżąc takim samochodem. Jeszcze warto wspomnieć o tym, że ten silnik w ogóle z tym automatem naprawdę fajnie się zbiera, ale tak do 60 na godzinę. Jak wspominałem o tym Gdańsku, tu jest bardzo fajna droga, po której po prostu możemy przejechać pod tą perełką architektury krzyżackiej. Fajna sprawa. Jeżdżenie autem bez wspomagania to jest lepsze niż siłownia.
Przesiadając się ze współczesnego auta do łezki, przenosimy się w czasie. I to jest największy atut jazdy tym autem. To jest po prostu przygoda. Jednakże nie można powiedzieć, że to jest samochód, który dobrze się prowadzi. I po dłuższej jeździe Kadett daje nam znać o swojej prawdziwej naturze, czyli jest po prostu zwykłym, nudnym autem. Jazda to 3 na 10. Najgorsze jest to poczucie, że wiesz, że w zderzeniu z autem współczesnym no nie masz wielkich szans.
Dobra, jak wrażenia z jazdy?
Czuję się, jakbym sterował okrętem podwodnym w dodatku.
Sprawia ci fun w ogóle jeżdżenie takim autem.
No kurde. No pewnie. No, jestem w stanie poczuć to, co się działo kilkanaście, kilkadziesiąt lat temu, nie? Po prostu kierując ten samochód. Sama ta otoczka. No super, super sprawa.
Warto kupować klasyki.
Tak? No to powiedzmy sobie, z czym będzie wiązać się kupno youngtimera na przykładzie Kadetta E i w ogóle po co to kupować? Najlepszym sensownym argumentem jest po prostu zajawka. Jeśli chcemy mieć klasyka na weekendowe przejażdżki, ale nie chcemy wydawać dużo pieniędzy, to łezkę można kupić w przedziale od 1000 do 25 tysięcy złotych, czyli próg wejścia jest dosyć niski. Co więcej, te auta zaczęły już zyskiwać na wartości, ale nie spodziewajmy się póki co spektakularnych wzrostów typu kupię za dwa koła, a za rok sprzedam za 10.
No ale też co w trakcie użytkowania takiego auta? No wiecie, jest bardzo duża szansa, że trzeba będzie wykonać jakieś naprawy. O ile większość napraw mechanicznych będzie można wykonać samodzielnie ze względu na prostą konstrukcję, to blacharki w większości już sami nie ogarniemy. Skoro blacharze za malowanie jednego elementu biorą nawet 900 zł, to jest duża szansa, że taka pojedyncza naprawa przewyższy wartość auta. Ale z plusów? Części są jeszcze dostępne, na przykład z Daewoo Nexi, która jest bliskim krewnym Kadeta, która notabene jest w tym momencie autem praktycznie nie do spotkania. W każdym razie, clue jest takie, że jeszcze bez problemu części mechaniczne dostaniemy, no i też jest dużo kadetów na szrotach. Na pewno kupno taniego youngtimera się nie opłaca, jeśli nie chcemy przy nim grzebać i zostawić je mechanikom do naprawy. Ale jeśli dopiero zaczynasz przygodę z klasykami, to taki kadet może być dobrym materiałem na pierwszego youngtimera, na którym wiele się nauczysz i niskim kosztem zobaczysz, czy to w ogóle zajawka dla ciebie. Jeśli nie, bez problemu powinno się go sprzedać ze względu na ograniczoną dostępność tych aut. A teraz omówmy sobie plusy i minusy zakupu Opla Kadetta E. Z plusów. Niski koszt zakupu i utrzymania. Mamy wstęp na większość zlotów i przykuwamy na nich uwagę ludzi po 40. Łatwy dostęp do części zamiennych. Dla wielu to auto ma wartość sentymentalną. I prosta konstrukcja i łatwe naprawy. A minusy? Niski poziom bezpieczeństwa. Auto nie robi efektu wow. Jazda na dłuższą metę nie jest ekscytująca. Ograniczona dostępność aut na rynku wtórnym oraz ryzyko konieczności wykonania drogich napraw blacharskich. Opel oferował 20 różnych wersji silnikowych w tym aucie. Najpopularniejsze to benzyny 1.3 60 koni, 1.6 75 koni, 1.6 82 konie oraz warto też wspomnieć o 2.0 150 koni w wersji GSI, który był najmocniejszą jednostką. Były też diesle, w tym wolnosące 1.5 50-60 koni, 1.6 60-82 konie oraz 1.7 60-82 konie. Większość jednostek uchodzi za trwałe i idiotoodporne. W kategorii stosunek ceny do jakości daje 6 na 10. Na dzisiejsze standardy to prymitywne auto, ale za to jest tanie w utrzymaniu i łatwe w naprawach i do tego mało pali. Nie dostajemy dużo wyposażenia ani bardzo mocnych silników, ale dostajemy tę dziwną dozę unikalności, która po prostu jest fajna. To samo się tyczy kategorii sensowność, gdzie daje, uwaga, 10 na 10. Co? Kadet tak dużo? No, jeśli patrzymy na niego z perspektywy youngtimera, to tak. Za kilka tysięcy złotych możemy stać się posiadaczem auta, które przykuwa uwagę, daje nam wstęp na zloty, jest na swój sposób oryginalne, łatwe w naprawach i utrzymaniu. Jako pierwszy klasyk Petarda! No i jeśli nie zostanie przeinwestowany, nie stracimy na nim w przypadku późniejszej odsprzedaży. Ogólnie wyszło 26 na 50.
Można nim pojechać na grzyby.
Także podsumowując, jeśli jesteśmy gotowi, by wejść w to hobby, to Kadett jest idealnym materiałem na pierwszego klasyka. Według mnie, jeśli interesuje nas motoryzacja, to warto chociaż spróbować pobawić się z youngtimerami. A może przerodzi się to w życiową zajawkę. Kto wie?
W każdym razie dzięki, że za... A, kurw. Dobra, jeszcze raz. W każdym razie dzięki za obejrzenie, dzięki, że dotrwaliście do końca. Zapraszam do oglądania następnych odcinków. Na razie. Pamiętajcie, żeby zostawić suba i łapkę w górę i zapraszam do dyskusji w komentarzach.
Niam, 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 niam.